Do you ever feel violent?
Yes, I do.
What do you feel like doing?
Killing people.
When Kallinger's reign of terror ended, three were dead, including his fourteen-year-old son.
You murdered your own son?
Yes, I did.
Jest czternastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. czterdziestojednoletni Joseph Kallinger zostaje skazany na dożywocie. Kallinger spędzi w więzieniu kolejne dwadzieścia lat, z czego ostatnie jedenaście lat będzie pod stałą obserwacją strażników, ponieważ obawiano się, że może on próbować popełnić samobójstwo. Jakie jednak były jego motywy i czym wywołana była w nim chęć do zabijania innych osób? I czy w morderstwach naprawdę brał udział jego dwunastoletni syn? By to zrozumieć, musimy się cofnąć do samego początku, by zrozumieć motywy Josepha Kallingera. Urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku w Filadelfii jako Joseph Lee Brenner trzeci. Zaledwie dwa lata po narodzinach Josepha, jego ojciec Joseph Lee Brenner junior opuszcza swoją żonę Judith, co zmusza młodą, samotną matkę do oddania dwuletniego syna do adopcji. Joseph zostaje adoptowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przez parę austriackich imigrantów, Stevena i Ann Kallinger. W tym miejscu dochodzi do wydarzeń, które uznaje się za moment, gdzie w umyśle młodego Josepha zaczyna rozwijać się psychoza, która zaowocuje w jego późniejszym życiu torturami na innych ludziach i morderstwach, ponieważ nowo przybrani rodzice maltretują Josepha już jako dziecko.
I don't think anyone has the right to take a life.
Except you?
When I'm under hallucination, I do.
These voices from God, these hallucinations, do you still experience them?
Yes, I do.
Often?
Often.
Do you ever feel violent?
Yes, I do.
What do you feel like doing?
Killing people.
You still feel like killing people?
Yes.
Describe the feeling that you get when you feel like killing people.
Well, last March eleventh, I was hallucinating, and I took a razor blade and I cut a man's throat
Here in the hospital?
here in the hospital.
W wieku zaledwie sześciu lat zostaje u niego wykryta przepuklina, czyli w skrócie przemieszczenie się organów poza ich naturalną lokalizację. Co doprowadziło do rozwinięcia się takiego schorzenia u zaledwie sześcioletniego dziecka? Joseph w ramach kar był zmuszany do klęczenia na zaostrzonych kamieniach, był zamykany na wiele godzin bez jedzenia i wody w szafie. Wielokrotnie odmawiano mu jedzenia, przez co głodował, a gdy zbytnio się o nie upominał, zmuszany był do spożywania odchodów. Lista kar obejmowała również przypalanie żelaznymi przedmiotami, chłosta pasem czy przymuszanie do samookaleczenia. Rodzinne i osobiste relacje, jakie zaznał Joseph, nie przeszkodziły mu w próbach założenia własnej rodziny. W wieku piętnastu lat poznał Hildę Bergman, z którą potem się ożenił, a para doczekała się dwójki dzieci. Hilda zostawiła jednak Josepha z powodu przemocy domowej, jakiej doświadczała od swojego męża. Zaledwie rok później Joseph ponownie się żeni, a z drugą żoną doczeka się aż piątki dzieci. Kallinger w stosunku do swojej nowej rodziny i dzieci był bardzo agresywny i często karał swoje dzieci w taki sam sposób, w jaki on był traktowany przez swoich rodziców zastępczych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku troje z pięciorga dzieci Kallingera zgłosiły się na policję, a on sam został aresztowany za przemoc domową wobec nich.
Podczas pobytu w areszcie zdiagnozowano u niego schizofrenię paranoidalną, wobec czego jego dzieci odwołały zeznania i został on po krótkim czasie wypuszczony.
You're patient, with a good ear, and you try to help people when you're not trying to murder them.
Yes. Yes.
Zaledwie dwa lata później po tych wydarzeniach dzieje się to, co musiało się stać.
You murdered your own son?
Yes, I did.
Why did you do that?
He was a sacrifice. I was to murder three million people on planet Earth. And he was a sacrifice to see if I could murder one of my own. At the end of murdering all the people on Earth, I was going to murder my own family and then take my own life and become God.
Syn Kallingera, Joseph junior, został znaleziony martwy w opuszczonym budynku, zaledwie dwa tygodnie po tym, jak Kallinger wziął na swoich synów pokaźną polisę ubezpieczeniową na życie. Warto nadmienić tutaj, że to morderstwo mogło być popełnione z zemsty, jako że Joseph junior był jednym z pięciorga dzieci, które złożyły zeznania na policję przeciwko ojcu. Przychodzi listopad tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Kallinger wraz ze swoim dwunastoletnim synem Michaelem dokonują czegoś, o czym nawet dzisiaj, pięćdziesiąt jeden lat po tych wydarzeniach, ciężko opowiedzieć, a co dopiero sobie to wyobrazić. Na przestrzeni sześciu tygodni Kallinger i jego zaledwie dwunastoletni syn Michael dokonują napaści, kradzieży i morderstw na czterech rodzinach. Robią to w dosyć perfidny sposób, pukając do domów swoich ofiar, podając się za sprzedawców. Ich ostatnia wspólna napaść ma miejsce ósmego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Uzbrojeni w pistolet i nóż, Michael wraz ze swoim ojcem Josephem wdzierają się do domu, gdzie związują trzy osoby. Gdy kolejne osoby jedna po drugiej przychodzą do domu, również są zmuszani do rozbierania się, a z braku odpowiedniego przygotowania ofiary związywane są kablami od lampy i innych urządzeń. Do czasu, aż do drzwi nie zapukała ósma osoba, dwudziestojednoletnia pielęgniarka Maria Fasching. Po wejściu do domu została napadnięta, a Kallinger rozkazał jej się rozebrać. Maria odmówiła Kallingerowi, na co on bez wahania zaczął dźgać dziewczynę nożem, najpierw w szyję, a potem po plecach. Zamieszanie to, pomimo tego, że makabryczne, pozwoliło jednemu z domowników uciec na zewnątrz i krzykami wezwać sąsiadów na pomoc, którzy zadzwonili po policję. W momencie, gdy policja przybyła na miejsce, Josepha i Michaela już nie było. Uciekli, korzystając z autobusu miejskiego, wchodząc do niego, jak gdyby nigdy nic się nie wydarzyło. Policja wkrótce odkryła historię Kallingera, jego przemocy domowej wobec rodziny, niewyjaśnionej wtedy jeszcze śmierci drugiego syna Josepha juniora, jak również udało im się ustalić to, że Kallinger był odpowiedzialny za serię podpaleń w okolicy, w której mieszkał. Ostatecznie Kallingerowi zostały przedstawione zarzuty za porwanie oraz potrójne morderstwo na swoim synie Josephie juniorze, pielęgniarce Marii Fasching, którą zadźgał podczas ostatniej napaści, oraz dziewięcioletnim chłopcu, którego zamordował w Filadelfii, gdzie mieszkał na co dzień, prowadząc warsztat szewski.
Stąd też osobliwy przydomek, jaki w amerykańskiej prasie złaknionej sensacji nadano Josephowi Kallingerowi, shoemaker, czyli szewc. Co zaś z synem, który pomagał Josephowi w jego morderczym szale? Nastoletni Michael został uznany winnym stawianych mu zarzutów, wobec czego uznano go za nieletniego przestępcę i na pewien czas osadzono w więzieniu w Pensylwanii. Uważa się, że po odsiedzeniu wyroku zmienił imię. Co zaś z pozostałą rodziną Kallingera? Czy dziś żyje oraz co stało się z nimi po tych wydarzeniach, nie wiadomo.
What do you think of the death penalty?
I'm opposed to it.
The state has no right to take your life, but you can murder other people? Do you think you'd murder me, Joe?
Yes.
That's gruesome, Joe. That's horrible.
Yes, it is.
And you don't blame me if I say I hope you never get out of this place.
I hope I never do either.